Dzień dobry Państwu, jesteśmy pod ambasadą Ukrainy po to, żeby skomentować rosnące napięcia i zapowiedziane przez rząd Ukrainy działania odwetowe wobec Polski za utrzymanie ceł na produkty rolne z Ukrainy, które zaczęły niszczyć polski rynek rolny. Władze Ukrainy zapowiedziały zaskarżenie Polski do Światowej Organizacji Handlu, co samo w sobie jest niedorzecznością, bowiem zaskarżyć mogą całą Unię Europejską, a nie tylko Polskę, oraz wprowadzenie ceł odwetowych na niektóre produkty z Polski. Ta sytuacja prowadzi nas do gorzkiego podsumowania tak zwanej przyjaźni prezydenta Dudy z prezydentem Zełenskim i tak zwanych partnerskich stosunków pomiędzy rządem polskim a rządem Ukrainy. Widzimy, że te stosunki partnerskie nie są. One były napięte przed wojną. Także przed wojną pojawiały się elementy blokady transportowej. Pamiętamy spór o pozwolenia dla kierowców ciężarówek. Dziś mamy wielki spór o politykę handlową, w szczególności w sektorze rolnym. I Konfederacja pojawia się pod ambasadą Ukrainy po to, żeby wystawić rachunek za pomoc. Bowiem to wszystko, co Polska robi, jeżeli popatrzymy na podsumowanie kosztów, na liczby bezwzględne w relacji do P K B, to jedna z najhojniejszych, o ile nie najhojniejsza na świecie polityka wobec państwa ukraińskiego. Niestety władze w Kijowie okazują się tutaj kompletnie niewdzięczne. Uważają, że mogą Polskę traktować z góry, że mogą Polskę traktować roszczeniowo, że mogą nie uwzględniać bardzo skromnie i nieśmiało artykułowanych interesów państwa polskiego przez rząd PiS. Rząd, który uważamy, że te interesy przez ponad rok zdradzał, a dziś zderza się ze złudzeniami, które wynikają z tej naiwnej w najlepszym razie lub po prostu yy, zdradzającej polskie interesy gospodarcze i polityczne polityki. E, przejdźmy do tego podsumowania. Chcemy, żeby to było obiektywne, oprzeć się na danych międzynarodowych, a mianowicie na danych Instytutu Gospodarki Światowej z Kilonii. E, zdajemy sobie sprawę, że te dane są prawdopodobnie znacząco niedoszacowane i niepełne, ale najpierw przeczytajmy te dane, jakie przedstawia właśnie Instytut Gospodarki Światowej z Kilonii. Otóż wycenia on pomoc militarną dla Ukrainy na czternaście miliardów złotych. Pomoc humanitarną świadczoną przez państwo polskie dla Ukrainy na cztery miliardy złotych ponad. Pomoc finansową na ponad półtora miliarda złotych. Pomoc obywatelom Ukrainy wyświadczoną przez państwo polskie na bazie kilku specustaw, które popierały wszystkie siły polityczne poza Konfederacją, na ponad siedemdziesiąt miliardów złotych. I pomoc prywatną Polaków świadczoną przez polskie gospodarstwa domowe w trakcie, kiedy była akcja pomocy uchodźcom z Ukrainy, ponad dziesięć miliardów złotych. Ta suma przekracza sto miliardów złotych. A zwracamy uwagę, że jest to pomoc niepełna, dlatego że ona nie uwzględnia pomocy świadczonej przez organizacje międzynarodowe, w których Polska jest, takich jak na przykład Unia Europejska. Ta pomoc, ten rachunek nie uwzględnia także strat gospodarczych poniesionych przez Polskę przez rok, prawie rok otwarcia rynku na produkty rolne z Ukrainy, co jak wiemy doprowadziło do zalewu naszego rynku tak zwanym zbożem technicznym, które było po prostu zbożem niespełniającym odpowiednich standardów i wjeżdżającym do Polski bez odpowiednich regulacji, a także wielu innych produktów rolnych, które zaczęły niszczyć nasz rynek rolny. Więc ta pomoc szacowana na sto miliardów w rzeczywistości może być znacznie większa. E, można powiedzieć, że Kijów sam sobie strzela w kolano tymi e, buńczucznymi, wojowniczymi zapowiedziami wprowadzania sankcji odwetowych. Polska nigdy nie chciała e, uniemożliwiać tranzytu e, produktów ukraińskich do innych państw. Problem jest infrastrukturalny. Jeżeli inne państwa, które są odbiorcami tych pro, produktów oraz producenci z Ukrainy nie są w stanie tych e, infrastrukturalnych problemów z przewozem rozwiązać, Polska nie jest obowiązana, żeby rozwiązywać ten problem za, za dostawców i za odbiorców. Natomiast polski obowiązkiem, obowiązkiem władz państwa polskiego jest niedoprowadzenie do ruiny własnej gospodarki w trakcie, gdy w sąsiednim państwie trwa wojna. Warto też zwrócić uwagę, że beneficjentami tej bezmyślnej, szkodliwej polityki rządu PiS byli często wcale nie Ukraińcy, którzy walczą na froncie z Rosjanami, bynajmniej nie ukraińska armia, ale międzynarodowe agroholdingi, których właściciele, oligarchowie wcale nie działają w interesie państwa ukraińskiego. To też warto podkreślić. Także zarówno rząd w Warszawie swoją naiwną, infantylną polityką, jak i rząd w Kijowie swoją polityką najpierw pozorowania przyjaźni, a w tej chwili zaostrzania poziomu konfliktu, prowadzą też do skonfliktowania dwóch narodów, które były gotowe sobie wzajemnie pomagać, co Polacy pokazali, narodu polskiego i narodu ukraińskiego. Jest to, <laughs> powiedziałbym, bardzo fatalny obrót sprawy, by po tej fali solidarności w tej chwili przejść do wzajemnej wrogości, wzajemnych pretensji. My jako Konfederacja, wbrew temu, co się nam przypisuje, nigdy nie byliśmy zwolennikami tego, żeby te stosunki układały się źle. Ale do tego, żeby dobrze się układały stosunki pomiędzy narodami, trzeba pewnej elementarnej mądrości i odpowiedzialności. Warto podkreślić ogromną naiwność PiSu i zdradzanie polskich interesów, które nastąpiło w relacjach z Ukrainą na forum Unii Europejskiej. Tu chcę przytoczyć trzy decyzje, które spowodowały, że rynek unijny został otwarty na produkty rolne z Ukrainy przy akceptacji rządu Prawa i Sprawiedliwości. Oto te trzy decyzje. Wpierw na, nakreślmy, że otworzenie rynku unijnego na produkty rolne było długookresowym celem politycznym tak PiSu, Platformy, Lewicy, jak i P S L. Wszystkie te partie poza nami długo adwokatowały za tym, żeby rynki Ukrainy i unijne połączyć, bez zważania na to, że mamy odrębne interesy gospodarcze. Oni to popierali także już, kiedy było wiadomo, że te interesy są w głębokiej kolizji, kiedy rolnicy już protestowali. A więc w bieżącym roku, dwudziestego ósmego kwietnia, na Komitecie Stałych Przedstawicieli Coreper, na posiedzeniu przygotowującym Radę Unii Europejskiej ambasador Sadoś nie zgłaszał sprzeciwu wobec przedłużenia rozporządzenia o wolnym handlu z Ukrainy do Unii Europejskiej produktami rolnymi. Miesiąc, nie, nie, niecały miesiąc później, dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w Europarlamencie europosłowie PiSu zagłosowali za tą regulacją. Warto zwrócić uwagę, że już nawet nie wszyscy europosłowie z Polski głosowali za tym. Europosłowie PiSu twardo popierali tę regulację. I znów dwa tygodnie później, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Rada Unii Europejskiej ostatecznie zatwierdza to rozporządzenie i także przedstawiciel rządu polskiego w Radzie Unii Europejskiej nie głosuje przeciw. Tłumaczy to tym, że dzięki temu mają gwarancję, że embargo potrwa do końca roku. Gwarancja, która była albo kłamstwem, albo została złamana, bowiem jak wiemy, embargo unijne piętnastego września wygasło, a postulat rządu polskiego, który tak na marginesie, tu interesująca ciekawostka, także pan Kołodziejczak jeździł do Brukseli i uważał, że został załatwiony, ten postulat nie został dotrzymany. Widać więc wyraźnie, że rząd PiSu jest nieskuteczny, poświęcał polskie interesy i działał po prostu przeciwko interesom Polaków. Konfederacja domaga się od rządu ukraińskiego, żeby przestał psuć stosunki polsko-ukraińskie po tej fali pomocy, jaką otrzymał od Polski, szacowanej przez Instytut Skiloni na ponad sto miliardów złotych, żeby zaczął umożliwiać Polakom normalne zadbanie o swoje interesy gospodarcze, zamiast próbować jakichś działań dywersyjnych na forum Unii Europejskiej. Konfederacja domaga się także od rządu polskiego, żeby zaczął wreszcie reprezentować polskie interesy. To się tyczy także prezydenta Andrzeja Dudy, który pojechał w tej chwili na szczyt O N Z i ciągle zapowiada, że będzie tam reprezentował państwo ukraińskie, a nie państwo polskie i jego interesy, kiedy jest już zupełnie jasne, że te państwa mają interesy kolizyjne. Konfederacja domaga się także rozszerzenia wprowadzonego przez rząd polski embarga na produkty rolne z Ukrainy o mięso drobiowe, jaja, owoce miękkie, w tym w szczególności maliny, spirytus, miód i koncentrat jabłkowy, a więc te produkty, w obszarze których zalew produktów z Ukrainy także niszczy naszą gospodarkę rolną. To jest rachunek za pomoc Ukrainie, to są nasze postulaty. Te postulaty nie są konfrontacyjne, te postulaty są zdroworozsądkowe i oparte na odczytaniu interesów gospodarczych państwa polskiego. Żeby Polska pomagała Ukrainie, <laughs> musi mieć sama gospodarkę zdrowo funkcjonującą. To jest elementarz, to jest podstawa. Oddaję głos mecenasowi Markowi Szewczykowi.
Szanowni Państwo, e, Ukraina skarży Polskę do Światowej Organizacji Handlu, ponieważ Polska dba o swoje interesy. Po prostu dba o swoje interesy e, i robi to zgodnie z prawem. Natomiast Ukraina jest niewdzięczna za to, że dostali ponad sto miliardów pomocy. I to warto zwrócić uwagę, że ten sam Instytut Skiloni wskazał, że polski rząd jest na trzydziestym siódmym miejscu w rankingu na czterdzieści dwa państwa, jeżeli chodzi o transparentność tych wydatków. Także nie wiemy, jaka ta kwota jest naprawdę e, pomocy. Na pewno ta kwota jest zaniżona. E, możemy się tylko domyślać, jak wiele miliardów zostało jeszcze przekazanych w sposób nietransparentny, ale do nietransparentnych działań rząd Mateusza Morawieckiego przyzwyczaił chyba już wszystkich e, Polaków.
Dodatkowo, szanowni państwo, Ukraina domaga się kolejnych przywilejów, bo tak trzeba nazwać e, tutaj zniesienie e, polityki celnej, jeżeli chodzi o produkty ukraińskie do, e, na rynki Unii Europejskiej. E, zwróćmy uwagę, że jest to de facto jednostronna e, decyzja o zniesieniu ceł, ponieważ Ukraina zniosła cła na produkty Unii Europejskiej, ale następnie te cła przywróciła. Unia Europejska już symetrycznych działań nie podjęła, więc cały czas Unia Europejska, rząd polski działa dla Ukrainy, dla Ukraińców, a w zamian nie otrzymuje symetrycznych działań. W zamian mamy skargi do Światowych, Światowej Organizacji Handlu. I my tutaj mówimy stanowczo, że Konfederacja broni interesu Polski i Polaków, bo to po pierwsze Polacy, po pierwsze Polska, dla nas to jest priorytet. I dla każdego rządu powinno być przede wszystkim dbanie o interesy własnego narodu, a nie obcych państw, obcych e, narodów. Konfederacja będzie bronić zawsze polskiego interesu narodowego, będzie bronić polskich rolników, będzie bronić polskich przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.
Tak, jeszcze pozwolę sobie dodać, bo dziś mówimy głównie o sprawach gospodarczych, ale warto podkreślić, szanowni państwo, że Ukraina nie zdecydowała się w pewnym rewanżu za tę całą pomoc gospodarczą podjąć nawet jakichkolwiek działań symbolicznych. Tutaj oczywiście niegasnący postulat państwa polskiego to odblokowanie administracyjnej blokady na ekshumację polskich ofiar e, ludobójstwa na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. No, szokujące dla polskiej opinii publicznej są informacje, że są prowadzone ekshumacje żołnierzy rosyjskich, żołnierzy niemieckich, a polskich ofiar cywilnych z okresu drugiej wojny światowej e, ekshumować nie wolno. Jest to działanie absolutnie mm, nie mające żadnych podstaw tak naprawdę. Nawet przecież my się nie domagamy, żeby państwo ukraińskie te ekshumacje prowadziło, ani nie domagamy się nawet, żeby one wszystkie odbyły się teraz. Jedyne, czego się domagamy, to zdjęcie administracyjnej blokady, która zgodnie z informacjami medialnymi jest wydana na podstawie opinii i decyzji politycznej rządu w Kijowie. Więc zwracamy uwagę, że to nie są tylko sprawy gospodarcze, ta niewdzięczność, ten brak rewanżu ze strony, podkreślamy, rządu w Kijowie, on jest widoczny na każdym poziomie. Co do tych liczb jeszcze zwrócę uwagę, że te liczby z pewnością są niedoszacowane, dlatego że niezależni polscy eksperci od branży obronnej szacują, że pula przekazanego sprzętu i uzbrojenia, jak się to wszystko zsumuje, to w tej chwili, tak na marginesie, nie mamy żadnego globalnego zsumowania od ministra obrony narodowej, ani od zwierzchnika Sił Zbrojnych prezydenta Rzeczypospolitej lub jego Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Możemy polegać jedynie na zestawieniach przygotowywanych przez niezależnych ekspertów i publikowanych w internecie. I z tych zestawień niektórzy eksperci szacują, że ta pula uzbrojenia przekazanego, ona odpowiada już wyposażeniu jednej dywizji. Tutaj to w zestawieniu Instytutu Skiloni to uzbrojenie, ta pomoc militarna wyceniona jest na czternaście miliardów złotych. No ja sądzę, że nie da się wyposażyć jednej dywizji, gdybyśmy w tej chwili takie zlecenia chcieli dać za czternaście miliardów złotych. To pokazuje, że ta pomoc jest znacząco niedoszacowana, że w rzeczywistości ona może być nawet kilkukrotnie, nawet wielokrotnie wyższa. Czy są jakieś pytania? Wszystko jasne, jeżeli nie ma, dziękujemy bardzo za obecność.